Chciałbym dzisiaj niezwykle gorąco polecić Państwu książkę autorstwa Karla-Markusa Gaussa pod tytułem W gąszczu metropolii. Znamy chyba wszystkie jego książki dzięki wydawnictwu Czarne, jednak ta ostatnia jest moim zdaniem wyjątkowa. Dotychczas Gauss zajmował się w formach będących czymś w rodzaju esejów, małymi narodami Europy, narodami zaginionymi, zajmował się słowackimi Romami. Ta książka jest jednak wyjątkowa, dlatego że z pozoru to zbiór nie mających ze sobą pozornie tylko, jak mówię, nic wspólnego obrazków. No bo mamy tutaj Brno, mamy tutaj Bukareszt, mamy tutaj Brukselę, wiele innych miejsc, ale to wszystko jak witraż układa nam się w manifest socjalisty. To jest moim zdaniem wyznanie wiary Gaussa, człowieka, który wierzy w utopię, wierzy w wielkie idee, wierzy w równość ludzi.